Może rozpocznę od końca czerwca, kiedy spotkałem się tutaj z panem Robertem Malewiczem, założycielem Stowarzyszenia Aktywnej Rehabilitacji Społecznej i Kulturalnej Active. Spotkaliśmy się z okazji tutaj zdobycia przez Roberta brązowego medalu w rzucie dyskiem na Mistrzostwach Polski osób niepełnosprawnych. I czynię to też dlatego, żeby, że tak powiem, przekazać informacje o funkcjonowaniu kolejnego stowarzyszenia. Przy okazji tutaj chociażby finansowania określonych organizacji często mówimy, że mamy sporo różnego rodzaju organizacji o takim charakterze stowarzyszeniowym, pozarządowym. Jak Państwo widzicie, pomimo wielości tych organizacji jest miejsce na powstawanie kolejnym i tutaj Active jest przykładem, że jest spore pole do działania również dla osób niepełnosprawnych. I chciałbym tutaj może poinformować, że nie ograniczają się te osoby tylko do działania na rzecz osób, które reprezentują, organizując różnego rodzaju koncerty, spotkania. Wspomnę jeszcze później o rajdzie samochodowym, który był zorganizowany, ale chcę też powiedzieć, że te stowarzyszenia chcą się aktywnie włączyć również w rozstrzyganie problemów związanych z funkcjonowaniem naszej małej społeczności. 2 lipca, czyli na początku wakacji, odbył się techniczny odbiór gminnej drogi Wolsztyn-Tłoki, przedłużenie ulicy Powstańców Wielkopolskich. Inwestorem był oczywiście tutaj nasz urząd. To zadanie było realizowane z pewnym poślizgiem, o którym wcześniej już tutaj informowaliśmy na sesjach. Wykonawcą był zakład melioracyjno-budowlany Melbud pana Ryszarda Tarnowskiego z Sulechowa. Nadzór nad pracami pełnił pan Andrzej Włodarczak, natomiast zakres obejmował m.in. roboty przygotowawcze i ziemne, wykonanie kanalizacji deszczowej, wykonanie podbudowy z kruszywa. Koszt całego przedsięwzięcia to kwota 565 tysięcy złotych. Tego samego dnia również odbył się odbiór techniczny drogi gruntowej we Wroniawach. Była to ulica Słoneczna. Zadanie polegało na wykonaniu robót ziemnych, kanalizacji deszczowej, wykonania podbudowy, ułożenia nawierzchni z masy bitumicznej oraz usunięcia kolizji infrastrukturalnych, m.in. z siecią telekomunikacyjną. Wykonawcą robót wybranym w przetargu było przedsiębiorstwo Dróg i Ulic z Leszna spółka z o.o. Nadzór nad zadaniem Sprawował pan Wojciech Chałupka, natomiast koszt tego zadania to 653 tysiące złotych. W dniach od 6 do 7 lipca bieżącego roku mieliśmy kontrolę z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu dotyczącej realizacji projektu pod nazwą Budowa Szlaku Żurawiego wokół Jeziora Wolsztyńskiego. Program realizowany w oparciu o środki Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata 2007-2013.
Muszę się raz przejechać tym szlakiem. Jeszcze nie byłam.
Mówię o tym dlatego, że był to projekt dość skomplikowany. Nie bazowaliśmy tutaj na podstawie typowych projektów z bardzo ściśle określoną specyfikacją robót, natomiast w wyniku tej kontroli uznano, że cały projekt został przeprowadzony zgodnie z wnioskiem, no i została uruchomiona refundacja w wysokości 197 tysięcy złotych, 83 grosze, 83 zł 76 groszy, co stanowi około 70% tego wnioskowanego przedsięwzięcia.
Może przejechać znowu, ale się przejadę, wiesz? Tak jesienią tak ładnie jest. Jesień piknik zrobić. A to jest jakiś...
15 lipca bieżącego roku tutaj w naszej sali sesyjnej odbyło się spotkanie dotyczące inicjatywy Komisji Europejskiej Jessica. Dwa słowa na ten temat, bo myślę, że będziemy musieli tym tematem zająć się bardzo poważnie. W tej chwili korzystamy ze środków pomocowych, które są przyznane między innymi Polsce na lata 2007-2013. Są to różnego rodzaju dotacje, szczególnie tutaj dla samorządów. Podmioty gospodarcze korzystają ze środków na trochę innych zasadach, natomiast te zasady skończą się w roku 2013. Wtedy nie będzie już takich dotacji, jak są w tej chwili. Pytanie, z czego będziemy realizować inwestycje, które społecznie są potrzebne, a nie do końca kwalifikują się do finansowania z kredytów, ponieważ czas zwrotu czy stopień zwrotu jest na tyle niewystarczający, że bank mógłby nawet na takie przedsięwzięcia nie udzielić kredytu. Odpowiedzią jest między innymi program Jessica. Jest to program nakierowany na wspomaganie rozwoju miast. Województwo Wielkopolskie na dzień dzisiejszy jest jedynym regionem polskim, które podpisało porozumienie o realizację przedsięwzięć w ramach tego programu i są już przyznane województwu wielkopolskiemu pieniądze. Te pieniądze są zdeponowane na kontach jednego z banków tutaj inwestycyjnych. Żeby w jakiś sposób się do tego celu przygotować, powstała taka inicjatywa Popierana w tej chwili przez 7 miast wielkopolskich, począwszy od Wolsztyna aż do Wągrowca. Układ jest związany z elementem łączącym, jakim jest linia kolejowa. W tym oczywiście projekcie uczestniczą na razie w wstępnej fazie i Rakoniewice, i Grodzisk Wielkopolski, i pozostałe miasta, które są na tym odcinku. No i jest propozycja, abyśmy ten fundusz utworzyli w formie spółki prawa handlowego, która to spółka byłaby beneficjentem tych środków bezpośrednio z tego programu Jessica. Tutaj informuję o tym dlatego, że gdyby do tego doszło, to będzie niezbędna uchwała Rady, będzie niezbędne wniesienie kapitału zakładowego do uruchomienia całego tego procesu. Natomiast na dzień dzisiejszy mamy tutaj jeszcze szereg wątpliwości i finansowych, i organizacyjnych, jak to wszystko może funkcjonować i na pewno zanim to trafi na posiedzenie Rady, będziemy się spotykać z inicjatorami tego przedsięwzięcia i wyjaśniać wszelkie wątpliwości. Ja tutaj Państwa informowałem, że wystąpiliśmy tutaj jako gmina z projektem przebudowy Wolsztyńskiej Promenady, począwszy tak obrazowo od tego naszego krzywego mostku na Dojcy, nad brzegiem tutaj Jeziora Wolsztyńskiego, na zapleczu ulicy 5 Stycznia, z przejściem aż za molo w kierunku tutaj wypływu tego naszego rowu miejskiego, czy wypływu z Jeziora Wolsztyńskiego. W ramach tego projektu chcemy przebudować cały ten odcinek, chcemy wykonać nową nawierzchnię, chcemy wykonać nowe punkty widokowe, elementy informacyjne, miejsce, gdzie można się zatrzymać, odpocząć z dziećmi, jakieś placyki zabaw. I chciałbym tutaj Państwa poinformować, że zostało w tym konkursie złożonych 59 projektów. Sfinansowanych zostanie 20, natomiast nasz projekt znalazł się na 8., czyli bardzo wysokim miejscu i mogę już z całą pewnością powiedzieć, że to zadanie w roku przyszłym będziemy realizować. 15 lipca odbył się odbiór techniczny ulicy Cmentarnej w Obrze. Zakres wykonawstwa był podobny jak w poprzednich drogach, natomiast wartość przedsięwzięcia to 307 tysięcy złotych. Ja myślę, że tutaj uzasadnienie budowy tego odcinka było wielorakie. Po pierwsze, po wybudowaniu ulicy Nowej i tego odcinka został już udrożniony w pełni dojazd do plaży tutaj w Obrze, która jest jednym z bardziej popularnych kąpielisk. Myślę, że również zabudowa, która tutaj powstała w ostatnich latach na tym odcinku, powoduje też konieczność tutaj dojazdów w określonych dobrych warunkach.
Nie było wtedy dużo To jest święcone wciąż, bo to idzie po brzegach.
Nie mówię już tutaj o lokalizacji cmentarza po jednej stronie drogi. Myślę, że tutaj warto w latach następnych pomyśleć o budowie parkingu czy miejsc parkingowych po przeciwnej stronie tego cmentarza, ponieważ no, jest takie duże społeczne zapotrzebowanie na parkowanie w tym miejscu.